Mamy tutaj pierwszą linię. Tutaj jest zejście do morza. Tutaj jest parking, tam jest kawiarnia. W tym miejscu mamy dwa bary, beach bary. Tam jest hajka, a tutaj jest taki bar, gdzie jest salsa. Tutaj się wchodzi do kompleksu. W sezonie to dużo lepiej wygląda. Mamy tutaj roślinność, daszki porośnięte roślinnością. To jest wejście do kompleksu. Oczywiście w tym momencie w ty jest wszystko pozamykane. Tędy się idzie do kompleksu. Tutaj mamy stoliki, możemy sobie usiąść, kawę się napić. Widzimy stąd Nesebar, widzimy stąd Nesebar Stare Miasto. Tam jest słoneczny brzeg. I tutaj wchodzimy do kompleksu. Kompleks z zewnątrz nie jest oszałamiający, natomiast nie straszy. Jest to pierwsza linia brzegowa, części wspólne. Mamy tutaj basen. Dalej stąd widać morze. Miejsce na grilla, takie tarasy, wejście na kod, to jest wejście do klatki. Niestety kompleks nie jest wyposażony w windę. Czwarte piętro, rozkładowe, czterdzieści siedem metrów. Kompleks w pierwszej linii brzegowej, sam budynek jest w drugiej linii brzegowej. Do morza jest jakieś siedemdziesiąt metrów. Mamy widok na morze, centralnie z kanapy oraz z kuchni. Jest tutaj widok na morze. czterdzieści siedem metrów rozkładowe, kuchnia w zabudowie, pralka, lodówka, kuchnia na dociągach, okap, mikrofala, półeczka na kieliszki, miejsce na jedzenie. Oczywiście jak jeść, to z widokiem na morze. Fajna, ładna kuchnia. Jest tutaj ekspres, płyta starego typu, moim zdaniem do wymiany, będzie żarła prąd. Wszystkie takie potrzebne tutaj rzeczy są. W kuchni nie potrzeba nic robić, jeżeli chodzi o technikalia. Ja bym to zostawił. Można było co najwyżej tutaj kolor zmienić, przemalować, ale nie widzę takiej potrzeby. Takie papcie bym wymienił.
No tak, tutaj zaczniemy może od minusów. Tutaj coś się dzieje, należałoby to sprawdzić, zweryfikować z managementem. Jakaś woda musiała się tutaj dostać. Trzeba by było zweryfikować, gdzie to leci, co to było. Teraz były yy, deszczowe dni i jest to suche, to jest dobry znak. Myślę, że jakby była zainteresowana osoba mieszkaniem, to można byłoby spokojnie z managementem oraz z właścicielem rozmawiać na temat tego. Tutaj jest sypialnia. O, w takich kolorach żółtych. Ja bym to przemalował, ale to tylko moje zdanie. Takie, taka sypialnia, szafka. Zdecydowanie wystarczająca sypialnia. Sypialnia również z widokiem na morze. Jest to mieszkanie poddaszowe. Należałoby zrobić takie małe pęknięcia. Tutaj również. Także do roboty. No i cóż. No to balkon. Mieszkanie było nieużywane. Trzeba to naprawdę wszystko podoczyszczać. Tutaj jakieś ptaszki się zagnieździły wcześniej. Natomiast no, widok jest, nie ma co mówić. O, widać nawet marinę. Jest to nieopodal mariny. Jest też również widok na basen. A pomiędzy budynkami widać Nesebar. Tutaj w przedpokoju, no generalnie trzeba byłoby tutaj trochę porobić. Nie ma tutaj miejsca pod kabinę, jest tylko i wyłącznie ta kotara. Sufit zdrowy w łazience, boiler z regulacją, malutkie lustereczko do wymiany. Pralka jest w kuchni, więc nie trzeba. Tutaj również należałoby coś porobić. Mieszkanie z dużym potencjałem. W tym miejscu są wschody słońca. I idziemy nad morze. Pierwsza linia brzegowa. Parking jest na miejscu. Nie będzie kłopotu z parkowaniem. I wychodzimy z kompleksu i mamy zejście do plaży. To nie wszędzie porozkładane są tego typu parasolki. Czujesz się jak na Hawajach. Jesteśmy już na plaży. Plaż tutaj jest kilka. Tu jest jedna, tam dalej jest druga. Tutaj jest już pierwsza restauracja, gdzie są wieczorki z muzyką na żywo, muzyka latynoska. Tam dalej jest druga restauracja i tam są jeszcze cztery albo pięć różnych plaż. Wszystkie oczywiście do dyspozycji naszych gości. I tutaj jest plaża, a tam nasz kompleks. Tutaj w sezonie restauracja.
Z widokiem na morze. A tutaj już nasz kompleks. Tu jest ta kubańska restauracja La Cubanita. A tam już widać marinę.